Gratulacje przede wszystkim. To już jest koniec naszej zabawy. I prawdopodobnie ostatnie wideo, jak nie przedostatnie z naszym udziałem przez Hangout. Wiem, że trochę kiepsko mnie słychać, bo zrobiłem wcześniej trochę test i trochę buczy, ale przyciśnijcie troszeczkę, to będzie na pewno lepiej. <clears throat> Ale postaram się mówić troszeczkę bardziej stonowanym głosem, żeby było mnie lepiej zrozumieć. Problem z dźwiękiem polega tylko i wyłącznie na tym, że mam zły sterownik wideo, ale to nie jest mój komputer, tylko służbowy, dlatego nie mogę tego podmienić. Dzisiaj pokażę Wam, jak umieszczać dane na mapach, jak pracować z danymi, które przygotowaliście wcześniej. Mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić. Zostały 3 tygodnie. 3 tygodnie zabawy. Najlepsza osoba dostanie tablet Nexus od firmy Google, którym sponsorem jest firma Echo z Choszczna. I mi jest niezmiernie przykro, że tylko jest jedna nagroda, bo widzę, jak się wszyscy staracie. Chciałbym mieć takich tabletów 11, niestety mam tylko jeden. Ale to jest zabawa, nie przecież nie gramy tylko tablet, bawimy się świetnie i uczymy się wielu nowych rzeczy. No dobrze, udostępniam mój ekran i spróbujemy się pobawić troszeczkę dzisiaj. Spróbujemy teraz udostępnić, spróbuję udostępnić mój ekran. Mam nadzieję, że to się udało. I się nie udało. Ok, jesteśmy. Dzisiaj mieliście przygotować dane, zdjęcia i inne miejsca, które były związane z waszymi historiami, opowiedziane przez eksperta. Wam pokażę na obiekcie, który nie jest na liście, ale jak należy z tymi obiektami pracować i z waszymi danymi. Jesteśmy na mapie Google, normalnej, zwyczajnej mapie, takiej po wpisaniu, której w adresie mapy Google.pl Widzimy widok ogólny map. Po wpisaniu Choszczno wchodzimy do naszej miejscowości. Następnie możemy bardzo łatwo przejść do edycji map. Tutaj mam taki przycisk edytuj w prawym dolnym rogu, edytuj w Google Map Maker. Może też to, jeżeli nie będzie działał ten przycisk, to będzie można bezpośrednio wejść do edytora poprzez specjalny adres google.com/mapmaker. Wszystkie adresy umieszczę pod wideo, więc nie martwcie się, że czegoś nie uda wam się zrobić. Dostaniecie się bezpośrednio z linku. Ok. Jesteśmy na MapMakerze. Po kliknięciu edytuj w Google Mapach, edytuj w Google Mapmaker, przechodzimy do takiego specjalnego, jakby specjalnej strony. Musicie się tutaj zalogować, pamiętajcie, musicie się zalogować swoim kontem, który dostaliście ode mnie w domenie uczeń. Ja zaloguję się ze swoimi uprawnieniami, ponieważ będę mógł Wam łatwiej pokazać, jak dodawać elementy, ponieważ mam więcej uprawnień. Już tylko pracuję z mapami, więc mam dużo, dużo więcej uprawnień, więc zrobię z innego konta. Ale Wy macie się zalogować jako uczniowie SP z tego konta. Ok, widok MapMakera jest bardzo, bardzo prosty. Akurat mam tutaj wersję angielską, nie wiem, czemu zawsze mi się zmienia. Prawdopodobnie jest to wzięte z preferencji, ale nie ma żadnego znaczenia. Otóż ja dzisiaj dodam pomnik wdzięczności w Choszcznie. Nie wiem, czy kojarzycie, gdzie ten pomnik jest. To jest tutaj koło kościoła, ten tak zwany ruski pomnik. Jak widzicie, na mapie go w tej chwili nie ma, nie jest dodany żaden element, my go dzisiaj dodamy. Co zrobimy w pierwszej kolejności? Przede wszystkim trzeba do mapy włączyć obiekt. Robimy dodaj nowy, dodaj miejsce, po angielsku place, i klikamy tą chmurką w konkretne miejsce, gdzie jest pomnik i wybieramy kategorię. Akurat w tym pomniku jest, w tej kategorii jest to pomnik, ale tutaj się nazywa statua. Statua? Nie ma wersji polskiej, tak samo jest w języku polskim i jak angielskim tak samo. I określamy nazwę. Ja sobie przygotowałem tak jak widzieliście. Zdanie to jest pomnik wdzięczności.
I teraz tak, po lewej stronie po dodaniu mamy więcej elementów, które trzeba dodawać. O to prosiłem o te elementy Was, to są te różne strony internetowe, telefony i inne elementy. Przede wszystkim nazwa. Pamiętajcie, że każdy obiekt może mieć wiele nazw. Na przykład w naszym przypadku jest to pomnik wdzięczności. Jest też oficjalna inna nazwa, która nazywa się Pomnik Żołnierzy Armii Radzieckiej. Tutaj trzeba oczywiście z linii wybrać, która jest która, na przykład oficjalna jest pomnik wdzięczności, ale Armii Radzieckiej to jest jakaś taka mniej oficjalna. Ale jeszcze jest na przykład, jak ludzie mówią, czyli tak zwana wersja lokalna, na przykład ruski pomnik. Możemy to zrobić. Wtedy piszemy, że to jest po prostu lokalna, nieużywana nazwa. Dlaczego piszemy ruski pomnik? Bo jak ktoś będzie chciał wyszukiwać Choszczno ruski pomnik, to pokaże ten obiekt, mimo że tak naprawdę będzie pokazany jako pomnik wdzięczności, bo to wybrałem jako oficjalną, lokalną i jako primary, czyli pierwszeństwo ma ta nazwa. Adres, trudno powiedzieć, jaki ma adres ten obiekt. Na pewno nie ma adresu tak jak budynki, więc możemy to spokojnie minąć. Nie ma adresu internetowego. Kategorii już daliśmy. I jeszcze możemy dodać tutaj więcej informacji. Na przykład to, co ja tu sobie przygotowałem, że dla uczczenia został zbudowany ten pomnik, dla uczczenia pamięci. W zasadzie to wszystko. Dodaliśmy te wszystkie elementy, robimy save, czyli zapisz. I jeżeli to jest duplikat, to prawdopodobnie nie jest duplikat. Często musicie sprawdzić, czy jest to duplikat, czy nie, ale czasem będzie to duplikat. Robisz zapisz. I ten oto obiekt został dodany do map. W tej chwili chmurka tego obiektu jest w kolorze takim pomarańczowym, czyli czeka do zaakceptowania. Ktoś inny musi spojrzeć, czy my mamy rację, czy wszystko jest w swoim miejscu. Jeżeli ktoś to zaakceptuje, to ten obiekt pojawi się na mapie. Ja poproszę mojego kolegę, żeby to zrobił dla mnie.
Teraz dodamy zdjęcia. Mogliście również przygotować zdjęcia. Zdjęcia, które będą widoczne na mapach w taki sposób, że wejdziemy na mapy Google, to takie standardowe, normalne, nie mapy Maker, tylko standardowe mapy. Na przykład wejdziemy na Choszczno, to na przykład przy przyciągnięciu tego ludzika tutaj koło skali wyświetlają się takie niebieskie punkty. To jest właśnie zdjęcia, które możemy podglądać, na przykład to zdjęcie. My takie same zdjęcie możemy dodać do map i jest to bardzo, bardzo, bardzo proste. O takie właśnie zdjęcia dodamy dzisiaj. Zdjęcia również można wyświetlić, jak wejdzie się na tą po prawej stronie taką ikonkę ziemi i klikniemy sobie Photos, czy tam zdjęcia. Również pokażą się zdjęcia w takich obrazkach. To właśnie takie zdjęcia teraz umieścimy w internecie. Co należy zrobić? Wchodzimy do innego serwisu, nazywa się to panoramio.com. Adres macie pod wideo, panoramio.com. I znowu zlogujecie się jako uczniowie SP1, czyli ze swoim kontem. Ja już dodałem parę zdjęć w swoim życiu, dlatego tutaj widzę zdjęcia, wy będziecie mieli raczej puste obiekty. Co robimy? Przede wszystkim dodajemy nowe zdjęcie. Jest taki przycisk Upload, niestety to nie jest po polsku, więc musimy używać angielskiego. Upload i wskazujemy zdjęcia, które chcemy dorzucić. Ja sobie przygotowałem zdjęcia na potrzeby tego wideo, które są gdzieś tu. Ok, te cztery zdjęcia, wrzucimy sobie je. To nie są moje zdjęcia. I usunę je po dodaniu. To jest tylko wideo nakręcone na poczet tego wideo. To nie są moje zdjęcia, wiadomo, że prawa autorskie nie pozwalają mi na to, żeby nimi operować. Ok, wrzuciliśmy zdjęcia. Teraz każde jedno trzeba wskazać miejsce jego zrobienia. Uwaga, miejsce zrobienia zdjęcia, nie miejsce obiektu, tylko zrobienia zdjęcia. I tak na przykład pierwsze zdjęcie, na przykład to, każdy wie, kto zna Choszczno, bardzo szybko zlokalizuje miejsce zrobienia zdjęcia. To jest zrobione Zrobione w tym to miejscu. Mniej więcej. A nie. Może nawet w tym. Jest. Ok. Drugie zdjęcie. Bardziej po tej stronie. Trzecie zdjęcie. To już jest zdjęcie zrobione od drugiej strony, jak widać. Gdzieś mniej więcej tu. I czwarte zdjęcie. Zdjęcie jest zrobione gdzieś mniej więcej stąd. Stąd. Jeszcze raz wszystkie poprawki, żeby było ładnie, ciekawie. Mój kolega zaraz zacytuję. Jak obiekty zostaną dodane do map, to jeszcze będzie można wskazać nie tylko zdjęcie, gdzie zostało zrobione, ale jeszcze jaki obiekt został sfotografowany, czyli ten nasz obiekt będzie miał taką tutaj taki kolor purpury, gdzie można po prostu wskazać i wtedy będzie, te zdjęcia będą miały jakiś większy sens, ale można do tego zawsze wrócić i zrobić to troszkę później, co ja wam pokażę za tydzień. Ok, to wszystko. To naciskamy Undone, czyli zrobiłem. I w tej chwili zdjęcia czekają do upublicznienia. Zazwyczaj potrwa parę godzin. Jeżeli one dostaną taki znaczek takiego kompasu, może być takiego niebieskiego kółka, to znaczy, że pojawią się na mapach Google w ciągu tygodnia. A dlatego właśnie prosiłem Was, żebyście nie robili rejestracji ani twarzy, bo reguły są takie, że jeżeli będą twarze albo jakieś personalne dane, to oni na te mapy, tych zdjęć na mapy nie wrzucą. Muszą być to surowe zdjęcia, które przedstawiają jakiś tam obiekt. Ok. Mój kolega tutaj powiedział, że jest zrobione. Zaraz jeszcze sprawdzimy, czy na pewno wskoczyło na to. Piszemy Choszczno, skip. Sprawdźmy.
Oj, no. Jeszcze, ale będzie. Możemy tylko się zbliżyć i sprawdzić, czy kiedy wskoczy pomnik oficjalnie na mapę. Ok, co dalej? To już zrobiliśmy. Zrobiliśmy obiekt na mapach, dodaliśmy zdjęcie tego obiektu. I póki co to jest wasze zadanie na ten tydzień, czyli dodać wasz obiekt i zdjęcia do tego obiektu. Przy czym, tak jak wspomniałem, później jak te obiekty sobie już pojawią się na mapach, już oficjalnie, po moim zaakceptowaniu, to trochę potrwa dni, to wtedy będziecie musieli się wrócić do panoramy, czyli do tego miejsca, gdzie jesteśmy, gdzie nagrywa, gdzie dodajemy zdjęcia i jeszcze raz wskazać obiekt, który się fotografował. Czyli nie tylko dodajemy zdjęcie, gdzie zostało zdjęcie faktycznie zrobione, w jakim miejscu, ale jeszcze co fotografowaliśmy. Jest to o tyle fajnie, bo wtedy robimy taki a la film, zresztą naprawdę zobaczycie. To tyle z tej strony, jeśli chodzi o te obiekty. A już za tydzień, nie teraz, ale za tydzień będziecie robić jeszcze coś innego na mapach, tutaj w MapMakerze. Każdy z Was dostanie miejsce w naszej gminie, które trzeba będzie wstawić jeszcze inne obiekty, nie tylko obiekty typu pomnik, ale jeszcze obiekty typu las, woda, jezioro i narysować kawałek swojej własnej mapy i być z tego dumny. I tak na przykład jak to działa? Ja Wam pokażę. O, skończyło już po polsku, mam Mapmaker po polsku, tak czasami przeskakuje. Prosty przykład. Powiedzmy, jesteśmy tutaj w tym oto miejscu i zjeżdżamy na dół, z map satelitarnego widać, że tutaj jest jakieś jezioro, lasy, woda, pola. Jak przekręcimy na mapę, nic nie ma, jest biała plama. A my byśmy chcieli narysować mapę. Więc za tydzień będziecie mieli takie zadanie, że każdy z Was będzie miał odcinek gminy, ja Wam powiem, kto ma jakie miejsce. I będziecie musieli dodawać obiekty. To jest banalnie proste. Robimy na przykład dodaj nowy obiekt naturalny, tutaj jest, dodaj obiekty naturalne i na przykład wybieramy jezioro. I rysujemy jezioro. Zgodnie tak jak tutaj na mapach, jak najbardziej dokładnie. Rysujemy sobie obiekt.
Szare, nic narysujemy sobie taki obiekt. Pięknie narysowaliśmy obiekt typu jezioro. Ponieważ to jezioro nie ma nazwy, jeżeli znacie nazwę, to możecie wpisać, jeżeli nie ma nazwy, po prostu zwyczajnie robicie zapisz i zapisz. W momencie już po kilku sekundach, po zaakceptowaniu będzie, to jezioro zostanie pokazane na mapach. Tak ja Wam pokażę jeszcze w czym trybie, jak to się zrobi. Tak samo z lasem. Możecie zrobić dodaj, obiekt naturalny, wpisujemy las, lasy i klikamy obrys lasów, tak jak są drzewa, pamiętajcie. Wpisujemy sobie taki to wycinek lasu. I oczywiście ten las nie ma oczywiście nazwy, więc robimy zwyczajny zapis. Nie musimy nic więcej wypełniać. Robimy zapis. I już po kilku sekundach obiekt ten zostanie dodany do naszych map. W ten oto sposób możemy dodać spośród ponad 20 tysięcy różnych obiektów takie rzeczy jak aleja, bagna, cieśniny, gejzer, zobaczcie, lądy, morza, porty, stawy, zatoki i inne rzeczy. Musicie sobie to przejrzeć, co tutaj możemy dodać. Dostaniecie taki fragment gminy, na przykład taki. To musicie zobaczyć, co tutaj jest i co możemy narysować. Nie musicie rysować wszystkiego, tylko naprawdę parę obiektów, powiedzmy 15 obiektów na osobę. Ja Wam powiem dokładnie, jakie obiekty powinniście narysować i tak dalej, i tak dalej. Tak samo możemy dodawać budynki. Zobaczcie, tutaj mamy budynek, jakiś domek. Możemy zrobić, możemy dodać budynek, dodaj kontur budynku. Jest to budynek i rysujemy. Przy czym proponuję trzymać Shift, żeby nam się wydawały kąty proste. I rysujemy kontur budynku. To był błąd, co ja teraz zrobiłem, bo narysowałem to z bardzo dużej odległości. Chciałem Wam właśnie pokazać, że mój obiekt w ogóle nie wszedł w kontury prawdziwego obiektu. Dlatego chciałbym, żebyście rysowali jak najbardziej dokładnie, bez ściemniania. Zobaczcie, jak bardzo się zgadza mój kontur budynku z istniejącym budynkiem. Trzeba się przybliżyć i poprzeciągać wszystkie kontury, tak żeby się wszystko ze sobą zgadzało.
Bądźcie dokładni, pamiętajcie, to wszystko, co zrobicie, zostaje na lata na mapach Google. Zostanie to dla wszystkich innych, więc im bardziej się postaracie, tym na pewno będzie większy, lepszy efekt. I tak wszystko krzywo mi to wyszło. Ja się nie przejmuję tym, bo ja sobie to wszystko później poprawię. Chciałem tylko na potrzeby tego wideo zrobić to jak najbardziej dokładnie. Powiedzmy, że ten budynek już jest zrobiony, tak jak trzeba. Wrysowany, robimy zapisz. I w tym momencie obiekt został zapisany na mapach. Wróćmy do naszego jeziora, co zrobiliśmy przed chwileczką. Tutaj już powinien się pojawić na mapach. No, jeszcze nie. Jeszcze nie ma, ale na pewno obiecuję Wam, że pojawi się na mapach w ciągu paru dni. Jeszcze raz przypomnę, za tydzień i w tym tygodniu dopiero tydzień, każdy z Was dostanie jakiś fragment naszej gminy, będzie musiał obrysować elementy, ja powiem jakie i jaki fragment gminy. I taki zmęczek gdzieś zrobić po prostu kilka. I to będzie już koniec naszej zabawy. Będziemy kończyć i podliczać punkty. Ja tylko dodam, że bardzo mi było miło się z wami, bardzo miło mi się z wami pracowało. Mam nadzieję, że będzie kiedyś jeszcze okazja się spotkać, zrobić coś naprawdę fajnego razem. I pamiętajcie, że tak naprawdę możecie dużo, dużo rzeczy zrobić wy, nie czekając na nikogo. I powodzenia!